Dziękuję bardzo panu posłowi. Pan poseł Antoni Błądek, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Z informacji o działaniach podejmowanych przez rząd w przedmiotowym temacie wynika, że w ubiegłym roku z dofinansowania na turnusy rehabilitacyjne skorzystało tylko nieco ponad sto osiemdziesiąt jeden tysięcy osób uprawnionych. W porównaniu z rokiem dwa tysiące siódmym liczba ta zmniejszyła się o ponad dwadzieścia siedem tysięcy. W dwa tysiące siódmym roku z możliwości takiego wsparcia skorzystało prawie dwieście siedem tysięcy zainteresowanych. A przypomnę tylko, że turnusy rehabilitacyjne są najbardziej popularną wśród osób niepełnosprawnych formą rehabilitacji społecznej. Ta metoda rehabilitacji spełnia bardzo istotną rolę w wyrównywaniu ich szans życiowych. To pokazanie niepełnosprawnemu, że ze swoim problemem nie jest osamotniony oraz że może liczyć na konkretną pomoc. Tak więc to nie tylko rehabilitacja zawodowa, ale także integracja środowiskowa niepełnosprawnych, poznanie osób, które żyją z takim samym lub zbliżonym problemem, wzajemne wspieranie się, twoje, tworzenie więzi środowiskowych. Dziwi mnie więc fakt, że obecny rząd w coraz mniejszym stopniu wspiera realizację turnusów rehabilitacyjnych. Moje pytanie, dlaczego tak się dzieje? Dziękuję bardzo.